Zaraz się dowiecie, o co chodzi. Siemanko, z tym myszol ruinny. Jest to dziwna reklama, nie dlatego, że straszna, ale po prostu nie wiem, czy odważycie się to obejrzeć. Raz, dwa, trzy.
Na és miért válogassunk be titeket a showba?
Mert én bárkit bármire ráveszek.
Bármire?
Gyerünk, sárga, mutasd a mogyoród.
O nie, o nie. Nie, teraz jest najgorsze. O się. O się.
M&M's. Vidd haza a nevetést.
Już wiecie, o co mi chodzi. To drugie jest też dobre.
És miért is akar két csoki golyó húsvéti nyúl lenni?
Hát a nyuszik meg a csokik mindig is jóban voltak. Gondoljunk csak a csoki nyuszikra, meg... Ezt hogy csináltad?
Ennyi elég is volt, köszönjük. Következő. Mi a...
M&M's. Mókás húsvéti ünnepeket kívánunk.
Gdyby ktoś wiedział, co oni mówią, to niech mi przetłumaczy w komentarzach, jeżeli owa są odblokowane. Tymczasem ja się żegnam. Do zobaczenia.